Rap w moim sercu bicie tętna zagłusza. Robię to, co robię i wiem, komu ufać. Zawsze ziomki ze mną, wiesz, to nasz układ. Na mordę wódka, bo inaczej gadka krótka. Ej ziom, brat, wielkie słowa się z nich nie wiąż. Mówiąc to, to jak na Boga rękę przysiąc. Łamiesz układ, kurwo, to do jutra. Jutro mój but, twoją twarz się uzupełni.
Ej brat, jeśli tylko mogę, to pomogę. Ej brat, to co moje traktuj jak swoje. Ej brat, łączy nas pakt, prosty układ. Jedność, jak przy białej kresce stówka.
Wiem, komu ufać, dobrym ziomkom, których znam. Taki nasz układ, nikt tu nie zostaje sam. Ile mam, to dam, przyjaźń całe moje serce. Gdybym tylko miał, oddałbym wam wiele więcej. Nie wiem, jak to wszystko się zakończy, ale wiem, że rządzi dobry rap to wszystkich łączy. Bądź pewien, że brat za bratem, jak w banku masz to, jak kurwie to katem. Nie wiem, jak to wszystko się zakończy, ale wiem, że rządzi dobry rap to wszystkich łączy. Bądź pewien, że brat za bratem, jak w banku masz to, jak kurwie to katem.
Najpiękniejsze chwile przeżywane właśnie z wami. Na każdym melanżu z najlepszymi ziomeczkami. Wiem, komu ufać, wrogów mam głęboko w dupie. W potrzebie pomoże każdy, kto jest w naszej grupie.
Wiem, z kim idę i komu biję witę. Pozdrawiam ekipę, co uważam za elitę. Tu każdy z moich ziomków w moim sercu jest VIP-em. Co by się nie działo, zawsze za nimi idę.
Ufam tylko braciom, tym, którzy się na rzeczy znają. Kiedy potrzebuję, to pomocną dłoń do mnie wyciągają. Twarde zasady życia znają, w ciężkich sytuacjach się nie zawahają.
Przy was wychowałem i przy was już pozostanę z chłopakami, którzy wiedzą, co tutaj kurwa jest grane. Pozdrowienia ode mnie tu do was kierowane. Wiem, komu ufać i na tym zakończę, amen.
Nie wiem, jak to wszystko się zakończy, ale wiem, że rządzi dobry rap to wszystkich łączy. Bądź pewien, że brat za bratem, jak w banku masz to, jak kurwie to katem. Nie wiem, jak to wszystko się zakończy, ale wiem, że rządzi dobry rap to wszystkich łączy. Bądź pewien, że brat za bratem, jak w banku masz to, jak kurwie to katem. Nie wiem, jak to wszystko się zakończy, ale wiem, że rządzi dobry rap to wszystkich łączy. Bądź pewien, że brat za bratem, jak w banku masz to, jak kurwie to katem. Nie wiem, jak to wszystko się zakończy, ale wiem, że rządzi dobry rap to wszystkich łączy. Bądź pewien, że brat za bratem, jak w banku masz to, jak kurwie to katem.